Cześć, tu Dwoje na Szlaku. Zapraszamy Was na kolejną wędrówkę. Dzisiaj jedziemy w górskie pasmo Jeseniki do Czech. Wyruszamy więc z Opola i jedziemy przez Prudnik, Rymarzow, a potem kierujemy się na miejscowość Stara Wieś. Cześć, witają się z Wami Ola.
I Marcin.
Dzisiaj jesteśmy w Czechach. Będziemy wchodzić na szczyt Wysokie Hole. To jest szczyt, który leży na takiej rozległej grani. No i zobaczycie zresztą, jak ten szlak wygląda.
No mamy do zrobienia 24,7 km według mapy. Zobaczymy, ile nam wyjdzie z zegarka. Wiadomo, że się nieraz musimy wrócić gdzieś, gdzieś podejść, coś sobie obejrzeć, więc pewnie będzie to nieco więcej. Ale to powiemy wszystko już na koniec.
Na razie pogodę mamy średnią, jest pochmurno, ale może później wyjdzie słońce, także zapraszamy Was na wędrówkę.
Tak, kochani, słuchajcie, zaparkowaliśmy na parkingu pod chatą Skrzytek, czyli pewnie to chodzi o skrzata. Zapłaciliśmy za niego 60 koron, można płacić bez problemu kartą. No to jest około 10 zł, także niewiele. No, parking był pusty, jest 9:00, więc dosyć późno, a parking jest w miarę pusty, także jest niedziela.
Wyruszamy szlakiem zielonym.
I tak, kochani, pierwszy etap szlaku to jest taka asfaltowa droga. Jak długo będzie, to jeszcze nie wiemy, dlatego że byliśmy tutaj ostatnio 15 lat temu. Dlatego też nie pamiętamy, jak ten szlak wygląda. Co też jest fajne, bo przynajmniej będzie przygoda.
No i doszliśmy do pierwszego rozejścia nad Skrzitkiem, czyli chyba nad Skrzatem, tak myślę. I idziemy sobie dalej szlakiem zielonym. O, słuchajcie, w tym kierunku dalej jest taka trochę asfaltowa droga. Zobaczymy, jak daleko jeszcze nas poprowadzi.
No i kochani, idziemy sobie dalej szlakiem zielonym. Troszkę nam się jednak charakter tego szlaku zmienił, bo zobaczcie, idziemy po takich kamieniach przez las. Leśna droga się skończyła. No i wspinamy się powoli do góry. Nabieramy sobie wysokości. Trochę nam się rozpogodziło, nawet więcej niż trochę, więc fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie padać. No i idziemy dalej. Zaraz Wam pokażę, do jakiego fajnego miejsca teraz doszliśmy. I idziemy, słuchajcie, cały czas szlakiem zielonym. Wyszliśmy już ponad granicę lasu i idziemy sobie teraz między kosodrzewiną. Jest płasko, także myślę, że już jakieś mocne przewyższenia mamy za sobą, chociaż i tak na tym szlaku nie było jakoś bardzo mocno pod górę, a teraz jest po prostu płasko. Więc idziemy sobie dalej i za niedługo będziemy wchodzić na grań. I powiem Wam, że na tej grani kiedyś, dawno temu, rozbił się samolot. Ale o tym Wam opowiem w dalszej części filmu.
No i minęliśmy sobie kolejne rozejście. Szczyt Pecny, 1334 metry nad poziomem morza. I dalej idziemy szlakiem zielonym. Tu nam się szlak nie zmienia. Powoli zaczynamy tutaj wchodzić na grań. O, właśnie tam idziemy. I tam nam się powoli wyłania rozległa grań. Widać też pradziada. Także wszystko za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda. No i doszliśmy, kochani, do następnego rozejścia, Jelení studánka. I tutaj jest takie źródełko, wybija. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No i kochani, tutaj przy źródełku możemy sobie uzupełnić bukłaki z wodą. To jest woda pitna, prosto ze źródła
W 89.
z 89 roku.
Tak. Jesteśmy na rozejściu nad Małym Kotłem. Idziemy, kierujemy się na szczyt Vysoká Hole. Zostało nam 2,5 km według drogowskazu. Do tej pory przeszliśmy 8 km. Zajęło nam to 4 godziny, natomiast dosyć sporo dronowaliśmy przy takich no, pięknym widoku.
I zaczynamy, moi drodzy, podejście na grań. Nie jest bardzo ciężko. O, zobaczcie, jak to wygląda. Tam Marcin idzie.
Ale Marcin mówi, że bardzo lekko też nie jest. Ale dajemy radę. Także wychodzimy sobie na taką bardzo, bardzo rozległą grań. Także zobaczycie za chwilkę. I dodam jeszcze, że idziemy teraz szlakiem czerwonym. Od Jeleniej Studanki, tam gdzie było to źródło, to tam się właśnie szlak zmienił. I idziemy teraz szlakiem czerwonym. I kochani, dotarliśmy na szczyt Vysoká Hole.
Słuchajcie, on jest tak nietypowo <laughs> oznaczony, bo oznaczenie szczytu jest na takim budynku. No ale jest to szczyt.
No i to jest najwyższy szczyt na tej grani i widać z niego pradziada, zaraz Wam pokażemy. No i tam właśnie za nami jest pradziad, wieża na pradziadzie.
No. A co my o pradziadzie, jak my jesteśmy na innym szczycie? Dlaczego go obrażasz? To jest ważny szczyt. Vysoká Hole, tutaj dotarliśmy.
Ale mamy, kochani, na naszym kanale film z pradziada. Możecie go tam znaleźć, kiedy byliśmy zimową porą.
Także zapraszamy.
I chciałam Wam się jeszcze pochwalić, że następna wędrówka będzie już w Dolomitach, bo wybieramy się w tym roku właśnie na urlop w Dolomity i już teraz chcę Was zaprosić do śledzenia naszego kanału, bo będą piękne filmy z Dolomitów, z wędrówek po tamtejszych cudownych szlakach. Słuchajcie, powiem Wam taką ciekawostkę, o której już wcześniej wspominałam, że w 1967 roku, w sierpniu, miała miejsce tutaj taka katastrofa lotnicza. Na tej grani rozbił się czechosłowacki samolot wojskowy z powodu złych warunków atmosferycznych, jakichś błędów nawigacyjnych. I na pokładzie tego samolotu było 20 osób. No i niestety nikt nie przeżył.
I doszliśmy z powrotem do rozejścia Jelení studánka. I kochani, wcześniej przyszliśmy stąd, a teraz, żeby nie iść tym samym szlakiem, to będziemy schodzić sobie tędy. I robimy taką małą pętelkę. No to lecimy. Kochani, minęliśmy przed chwilą rozejście pod Jelenią Studanką i mijam teraz takie dosyć duże mrowisko. Zobaczcie. Idziemy teraz szlakiem żółtym i do parkingu zostało nam, słuchajcie, 10 kilometrów jeszcze. Także lecimy. Słuchajcie, musieliśmy teraz trochę zejść ze szlaku, bo leżą po prostu powalone drzewa. No niezły tutaj musiał być Armagedon, bo jest naprawdę bardzo dużo tych drzew tutaj połamanych. Właściwie one są powyrywane z korzeniami. Także na razie to wszystko tutaj leży. O, zobaczcie. No ale idziemy dalej. Dobrze, że jest możliwość w ogóle przejścia. I mamy, słuchajcie, kolejne rozejście. Alfredka. O, proszę bardzo. 8 kilometrów nam zostało do parkingu. No i na razie wchodzimy tutaj na jakąś asfaltową drogę, ale nie sądzę, żebyśmy długo szli tą drogą. Zresztą zaraz zobaczymy. Tu Marcin mówi, że idziemy na szutrową. No, zgadza się. O, tu jakieś takie chaty są.
I idziemy dalej żółtym szlakiem. 8 kilometrów do mety. Mamy, kochani, następne rozejście. Zaraz tutaj Wam pokażę. O. I to jest Mravenčí sedlo. Według naszego czeskiego to jest Mrówkowa Przełęcz. No i zgadza się, że to jest Mrówkowa Przełęcz, bo tu jest bardzo, bardzo dużo mrówek. No i tyle. Idziemy dalej. 7,5 kilometra do parkingu. I cały czas idziemy żółtym szlakiem, drogą szutrową. Idzie się bardzo wygodnie. Także tutaj te kilometry szybko mijają. I idziemy dalej.
No i słuchajcie, przeszliśmy 22,5 km już. Myślę, że zostało nam jakaś trójka, może 3,5. No już trochę jesteśmy zmęczeni i jedzenia trochę za mało wzięliśmy, ale nic to. Damy radę. Lecimy dalej.
Kochani, począwszy od tej wyprawy, będziemy dodawać w opisach naszych filmów. A co będziemy dodawać?
A będziemy dodawali plik w formacie GPX z trasą, którą zapisał nasz zegarek. Trasę, którą oczywiście przeszliśmy.
Mamy nadzieję, że Wam się to przyda, że skorzystacie z takiej trasy, będziecie chcieli ją przejść, a jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało.
Na pewno będzie nam z tego powodu miło.
Niestety tym razem z naszej wędrówki nie mamy dla Was magnesów. Na naszym szlaku nie było żadnego schroniska ani żadnego innego miejsca, gdzie moglibyśmy magnesy zakupić. Nasza wędrówka powoli dobiega końca. Dzisiaj przeszliśmy ponad 26 km, a zajęło nam to prawie 10 godzin. Z parkingu wyruszyliśmy szlakiem zielonym, który zaprowadził nas do miejsca widokowego na Zatracenych Kamenach. Potem dotarliśmy do źródła, a od źródła czerwonym szlakiem, granią doszliśmy do szczytu Vysoká Hole. Z powrotem znów wyruszyliśmy granią w kierunku źródła, aby później skierować się na Alfredkę i Mrówkową Przełęcz.
Nam się bardzo podobało, a Wam, jeżeli podobał się nasz film, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, napiszcie coś w komentarzach i do zobaczenia na następnej wędrówce. Cześć!